Zapraszamy na matę C Elvisa Feto.
Akcja!
Na macie A wygrywa Koślak. Na macie A przygotowują się Paliński oraz Żelek. Na macie C wygrywa Wizak. Walczą Radziłowicz oraz Smulski.
Na matę A przygotowuje się Kinast oraz Grzelak.
Na tym turnieju jestem po raz pierwszy. Po raz, po raz pierwszy startuję w dyscyplinie B J J Nogi. Pół roku temu byłem na Mistrzostwach Inspektoratu we Wrocławiu, tylko że startowałem w judo. Ogólnie trenuję M M A. M M A jest sportem wielopłaszczyznowym. Są elementy właśnie parteru, zapasów, judo, różne rzuty i tak, jeżeli mam możliwość startu w zawodach wojskowych i reprezentowania swojej jednostki, pierwszego Batalionu Drogowo-Mostowego w Dęblinie, gdzie oczywiście służę, no to przyjeżdżam i, i łapię to doświadczenie w różnych dyscyplinach, żeby później się wszystko ładnie skumulowało w, no, w głównych walkach M M A.
Na matę B wybiega K P A walczą Adrian oraz W P S.
Cieszę się, że jest coraz więcej zawodników. W tym roku było więcej walk, wyższy poziom niż rok temu. No z roku na rok coraz lepiej. Myślę, że w przyszłym roku może coś powstanie, bardziej się sprecyzujemy, wejdziemy ze współpracą z Polskim Związkiem Zapaśniczym i myślę, że już tych zawodników będzie o wiele, wiele więcej.
To najlepsza walka, zdaniem sędziego.
Najlepsza walka, no było, było, było kilku zawodników, mistrzów naszych, którzy już zakończyli kariery, ale gdzieś tam jeszcze rekreacyjnie trenują te zapasy. Wygrał ode mnie Robert Rogalewicz, gdzie on już dawno temu zakończył karierę, ale pokazał, że jeszcze cały czas jest na topie.
Do dekoracji.
Staraj się lewy na kolana, w naszą stronę wstawa. O, dawaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jednym ruchem, jednym ruchem. Lewy górnik tutaj w naszą stronę, w naszą, bo mam odebraną rękę, nie ma jak się podeprzeć, dawaj, bo mają pod głową twoją. W naszą, o, tak, dawaj.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Konieczny oraz Wrzas. Na macie A wygrywa Wrzas. Walczy Smucki oraz Sterka.
dziesięć sekund, Stasiu. Spokojnie. Spokojnie. Pilnuj, pilnuj. cztery sekundy. trzy.
Wygrana cieszy, bo na punkty z świetnym zawodnikiem Arturem Skrzypcem. Mieliśmy okazję już mierzyć się na mistrzostwach inspe- inspektoratu w judo, no, gdzie też wygrałem walkę o trzecie miejsce. Artur jest silnym zawodnikiem, startuje też w zawodach zawodowo w M M A. No wiadomo, cieszę się z wygranej i, i gratuluję Arturowi dobrej walki.
Trzecie miejsce to jest pewien niedosyt, ale przegrałem z naprawdę bardzo dobrym przeciwnikiem, zwyciężyłem walkę o brąz. Generalnie jestem zadowolony z lekkim niedosytem. Organizacja jak zawsze doskonała, znajome twarze, znajomi dawni wykładowcy, nauczyciele. Jestem przeszczęśliwy, że mogę tutaj być.
Wysyłaliśmy komunikat organizacyjny do dwudziestu dziewięciu podmiotów współzawodnictwa. Nie tylko naszego resortowego, ale zapraszaliśmy Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, zapraszaliśmy Służbę Ochrony Kolei, zapraszaliśmy C B S, Policję, zapraszaliśmy Straż Pożarną i tak dalej, i tak dalej. Wielu, wiele podmiotów, większość skorzystało z zaproszeń.
A jak y, ocenia pan start gospodarzy? Jest pan zadowolony ze startu swoich zawodników?
No, powiem tak, no trudno być niezadowolony, jeśli widzimy z trzech z tych czterech dyscyplin medalistów Akademii Wojsk Lądowych, zwłaszcza pokazała to dyscyplina judo czy karate. Wiele medali, wiele pierwszych, drugich, trzecich miejsc. Możemy być tylko ukontentowani tym, że mamy zawodników i pierwszego, i drugiego, i trzeciego, i kolejnego roku studiów w szkole, którzy będą nam zabezpieczali szereg imprez, szereg pokazów, szereg działań, a przede wszystkim będą lepszymi żołnierzami, będą lepiej przygotowani pod względem umiejętności walki wręcz dla swojego pracodawcy, czyli dowódców jednostek po skończeniu akademii, do których trafią. Chyba najważniejsza kategoria wagowa. Gratulacje trzeciego miejsca. Zapraszam za rok.